Hej, cześć, witajcie, z tej strony Glamrock, a to jest recenzja sałatki z Maka. Y, Sprawa wygląda tak, że tworzę sobie teraz taki nowy, powiedzmy, pokój do nagrywania, nową przestrzeń do nagrywania, no i chcę ją jakoś przetestować. A jako że jestem normalnym człowiekiem, to nigdy nie jadłem sałatki w Macu, więc kupiłem sałatkę w Macu, no i dzisiaj sobie zrobimy opening i recenzję sałatki z Maka. Powiedzcie mi, czy kiedykolwiek będąc w Macu zamawialiście sałatkę? To jest... Jak tak można? Chcę się pochwalić, to tutaj tło, które widzicie, to, to szare coś, co tutaj leży, to nie jest żadna, żadne prześcieradło, to nie jest żadna, nie wiem, kapa znaleziona w piwnicy albo w garderobie. To jest profesjonalne tło, które sam kupiłem w Ikei za ciężko zarobione pieniądze. Wydałem na to dwieście złotych, na te dwie firanki, zasłony. Wybaczcie, że są takie pogniecione, ale nie mam pojęcia, czy to można prasować. Jeżeli nie, to trochę smutno, bo będę miał do końca życia pogniecione tło. No ale może to jest też tak trochę artystycznie. No dobra, przejdźmy do recenzji sałatki z Maka. Mam nadzieję, że nikt mnie nie wyda, ponieważ jestem oficjalnym legity-, le-, le-, <laughs> jako oficjalny, legitymowany pracownik Burger Kinga nie powinienem jednak tego kupować, ani s-, szczególnie wrzucać na YouTube'a y, reklamy konkurencji, więc mam nadzieję, że tutaj wszyscy zachowają dyskrecję. Szczególnie muszę pozostać anonimowy. No i co? Zaczynamy. Najpierw myślałem sobie, że ta torba to w sumie taka niepotrzebna, bo sałatka jest w takim małym, prostokątnym opakowaniu. No ale okazuje się, że dostaliśmy mnóstwo bonusów w środku. Spróbuję wam pokazać do kamery. O, jak widzicie, tam jest, tam jest coś więcej, więc ta torba jednak przydatna. Yy, Okej. Najpierw sobie powyjmujemy te bonusy i zobaczymy w ogóle, co mamy w środku. Wybaczcie, że torba pognieciona, no ale była w plecaku, przyjechałem właśnie z galerii. Yy, zobaczmy. Pierwszą rzeczą jest widelec. Z tego co wiem, jest drewniany. Przynajmniej tak wygląda, to wszystko jest w takiej beżowo-brązowej kolorystyce, więc się domyślam, że drewniany jednorazowy. Tym bardziej, że teraz już... Chwilę tutaj dam. Że teraz już robią takie właśnie ekologiczne te rzeczy, na przykład słomki są papierowe, w większości miejsc wprowadzane, więc ten widelec też jest pewnie drewniany. No i ja zjem właśnie nim, mimo że mogę użyć mojego metalowego z domu, ale nie, użyję tego widelca, zobaczymy, jak mi się będzie jadło tym. Przy okazji będzie recenzja widelca. No dobra, co tam dalej jest? Dalej mamy tutaj ciekawe grzanki. Jak zaznaczyłem sobie na E, na tej tablicy, na której się zamawia jedzenie w Macu, to zaznaczyłem, że ma być z grzankami. Ale grzanki to nie jest jakiś dodatek. Grzanki są legitnie po prostu częścią sałatki. To jest automatycznie brane jako składnik, więc nie wiem, czemu dali je osobno. Mogliby wrzucić te grzanki po prostu do, do środka. To jest, są orzeszki... Jezu, orzeszki. Grzanki do sałatki. Nie wiem jakiej firmy. A. Firma... Nie wid- widać. Firma Paskujer, która ma współpracę z McDonaldem. Dobrze wiedzieć. E, Okej, wsypiemy sobie te, y, wsypiemy sobie te grzanki do sałatki. Zobaczymy, jak będzie smakować z nimi. W ogóle sałatka nazywa się, y, jak to było chyba, y, sałatka Chicken Deluxe, czy Deluxe Chicken, nie wiem, coś takiego. Y, ale w każdym razie ostrzegam was od razu, że y, wziąłem sobie bez pomidora i bez sera. No, kto normalny bierze pomidora do sałatki? Każdy szanujący się człowiek wie, że w sałatce musi być mięso i nie może być pomidora. Jeżeli twierdzicie inaczej, to nawet się nie przyznawajcie do tego. Więc tak, więc nie ma pomidora, nie ma sera, powinno być mięso, y, sałata i właśnie te grzanki, tylko że grzanki są, no cóż, osobno. Dobra, wyjmujmy dalej. Dostałem cukier i mieszadełko. To jest... Okej, to jest taki błąd w systemie, bo oprócz tego zamawiałem kawę, no i... Yy, tak, nie wiedzia... nie zauważyłem, że to mi dorzucili. Wypiłem kawę bez cukru, no cóż, trudno. Yy, Okej, dziękuję, może się przyda do czegoś. Co tam dalej jest? Serwetki! Tym razem trochę... To wszystkie serwetki? Tak, to wszystkie serwetki. Tym razem jest trochę mniej tych serwetek niż zwykle. W sumie dobrze, bo to jest oszczędzanie papieru, oszczędzanie serwetek, a nigdy tych wszystkich ton serwetek, jakie dodaję, się nie zużywało, więc dla mnie dobrze. Mogę dawać mniej. Yy, I mamy teraz... Widać coś? Widać coś. Teraz przechodzimy do sosów. To jest sos do sałatek Tysiąca Wysp. Yy, szczerze jestem zdziwiony, że on jest w takim opakowaniu. Bardziej myślałem, że to będzie taki mały pojemniczek po prostu. Yy, u nas w Burger Kingu sosy są w takich małych pojemniczkach okrągłych. No i jak w Macu jadłem raz taki właśnie sos, nie pamiętam już jaki to był. Yy, to był właśnie taki sos, no, w pojemniczku, a tutaj sos Tysiąca Wysp dostaliśmy w takim czymś. Okej, okej, zobaczymy jak to, jak to będzie smakować. Jak to się będzie dodawać do sałatki. Zamówiłem jeszcze oliwę z oliwek. Nie ma jej tutaj chyba z tego co widzę, tak osobno. Więc... Chwila, bo wy nic nie widzicie. Y, chyba nie ma tutaj oliwy z oliwek tak osobno, więc... Y, domyślam się, że wlali ją do sałatki po prostu, co by miało w sumie sens. Okej, to wyjąć samą sałatkę.
O, jest coś jednak w środku jeszcze. Jest jeszcze jeden cukier, okej, i mamy oliwa z oliwek mamy. Jakie ładne to jest! Ty, to jest firma Ga- firma Gallo, która też ma współpracę z McDonaldem. E, no zajebiste, patrzcie jakie piękne. Zupełnie jak nie McDonald's wygląda, no śliczne. Koniecznie, koniecznie sobie to wleję do sałatki, na pewno będzie pyszne. Tym mnie zaskoczyli. Bardzo wykwintne, bardzo fajne. Okej, to tutaj z jednej strony pochwalam, bo jest całkiem takie kartonowe to pudełko, fajne naprawdę. Te wzorki są ładnie zrobione, jednocześnie jest ekologiczne, więc wszystko się pięknie zgadza. Z drugiej strony na, mm, na tych obrazkach te sałatki są w białych pudełkach, a to jest takie no niezbyt białe, więc trochę oszustwo, ale pudełko w sumie nie ma za bardzo znaczenia. No dobra, zobaczmy jak wygląda w środku. Tadam! Uuu, okej. Trochę sobie jednak inaczej wyobrażałem. Myślałem, że sałatka jest bardziej zmiksowana. Raczej myślałem, że ten kurczak będzie taki rozdrobniony i będzie w kawałkach, a nie, że mi po prostu wrzucą kotleta pokrojonego na trzy części, no ale... Okej. Zobaczmy sobie co tutaj... E, no tak. Bardzo dużo sałaty i mało kurczaka, to po pierwsze. Po drugie, no mała jest różnorodność, ale to dlatego, że usunąłem pomidora i ser, więc w sumie nie ma się co dziwić. Myślę, że jak wrzucimy grzanki i... i tam oliwę z oliwek i sos tysiąca wysp, to będzie trochę, to będzie w porządku. Ja sobie pokruszę tego kurczaka, bo nie, to są, te kawałki są za duże dla mnie. Ja nie chcę kotleta, ja chcę sałatkę. Więc tak. Mm. To są, to jest chyba jakiś miks sałat, taki jakiś najbardziej standardowy. Nie wiem, nie rozróżniam sałat. Jestem na trzecim roku w technikum gastronomicznym, ale nie rozróżniam sałat, przykro mi. Nie wiem, nie wiem co to jest, nie mam pojęcia. Tak. Na degustację sałaty. Sałata jest dobra, dla mnie trochę za sucha, jakby już trochę sobie przeleżała. W sumie nic dziwnego, niestety te rzeczy sprzedawane w fast foodach to często jest właśnie coś, co już sobie trochę leży. Przyszło z dostawą dość dawno i po prostu czeka, aż to sprzedamy. No dobra. Zobaczmy. Połączmy sobie teraz te składniki wszystkie. Zróbmy z tego jakąś jadalną rzecz. Wsypałem sałat... Wsypałem sałatki, wsypałem grzanki, jak widać, do sałatki. Um, teraz oliwa... Nie, najpierw sobie pokruszę kurczaka. Wiem, tak niehigienicznie to zrobię łapami, nie powtarzajcie po mnie. To trzeba robić pięknie nożem i widelcem, a nie łapami, dobra. Ojdź.
Mhm, pięknie. O, to już zaczyna jakoś wyglądać teraz. Nadszedł czas na oliwę z oliwek, naszą gwiazdę. Pora sobie... Ojej, ojej, oj. Pora sobie wlać do sałatki oliwę z oliwek. Jestem serio ciekaw, czy to będzie dobre. W ogóle sprawdzę, jak pachnie jeszcze. O. Pachnie świetnie, naprawdę dobrze. Okej, wleję całą już. O nie, pochlapałem sobie swoje drogocenne tło. Trudno, będzie, będzie plamka pamiątkowa po oliwie z oliwek. Mm, tak. No dobra. Jeszcze mamy sos tysiąca wysp. Może jego dam sobie, nie wiem w sumie, dam sobie go może trochę mniej, bo nie wiem do końca, czym jest sos tysiąca wysp. Z tego co pamiętam, to było trochę coś a la połączenie majonezu i keczupu, ja nie wiem w sumie. Coś tam na zajęciach w szkole mieliśmy, ale nie jestem pewien. A to mi się wydaje już całkiem dobre, że nie trzeba dodawać tego, więc po prostu wleję taką kapkę i zobaczymy, czy będzie mi smakować. A tak to zjem bez tego po prostu. Dobra, jeszcze. Ciekawe, jaką to ma konsystencję. U, okej, to jest takie... Dobra. O, serwetka się przyda idealnie. Jak widzicie, ten sos tysiąca wysp to jest taka paczka. No nie wiem, zobaczymy zaraz, czy dobra. To co, czas na degustację. Jeszcze opening widelca trzeba zrobić. Jest drewniany i naprawdę fajny. Na końcu ma takie ząbki, które myślę pozwolą mi łatwo otworzyć wszystko. Zwykle w drewnianych widelcach są takie ząbki, że one są po prostu za małe i są takie, są takie potrójne zazwyczaj, którymi się nie da jeść. A ten wygląda bardzo dobrze, solidnie, ma te cztery ząbki zamiast trzech, to się szanuje. No i dobra, zacz-, spróbujmy sobie tej sałatki tutaj. Zobaczmy, jak to będzie smakować właściwie. Tak, jak mam nabić na widelec jednocześnie kurczaka i sałatę? Nie wiem. Czekajcie, spróbuję najpierw kurczaka z tym sosem tysiąca wysp. Jak on będzie... O, nie pokroiłem go, jak to będzie smakować. Mmm. Mm. Sos tysiąca wysp naprawdę dobry. Chociaż jak przypuszczałem, nie jest potrzebny tutaj. Może mogę jeść spokojnie bez niego, więc nie będę dodawał więcej. Mhm, bardzo dobry. Hmm, co do samego kurczaka, mógłby być lepszy. Spodziewałem się czegoś więcej. Mm. Nie jest to kurczak najwyższej jakości. Nie jest to kurczak, który był smażony niedawno. Jest to kurczak, który przeleżał sobie w mroźni tydzień, a potem przeniesiono go do chłodni na rozmrożenie, a potem go dopiero sprzedano. No cóż. Teraz spróbuję z tej sałaty z grzankami.
Mm. Ciekawy smak. Te grzanki są takie dziwne trochę. Nie lubię smaku grzanek. Są takie zbyt pikantne. To dziwne, że grzanki są pikantne, no ale serio. Grzanki nie, nie, niezbyt mi pasują. Wolałbym takie bardziej neutralne grzanki. Więc spróbujmy to jeść dalej. Hmm. Pragnę zaznaczyć, że duża jest ta sałatka. Naprawdę ona jest spora. Ona kosztowała siedemnaście coś. Ja myślałem, że to jest za drogie na taką sałatkę, ale widzę, że jednak cena jest adekwatna, tak myślę. Dobra, zjedzmy dalej. No, kurczaka jest za mało niestety. Za mało. Hmm. Jak się je wszystko razem, nie jest to pyszne. Ja w domu, mając sałatę z lewiatana, kurczaka smażonego na patelni i grzanki nawet robione samodzielnie, stworzyłbym lepszą sałatkę niż ta. No ale tak, nie wiem, jaką skalę ocen by tu wybrać. Um, czekajcie, mam pod ręką, ojej, co mam pod ręką? Nic nie mam pod ręką, to jest mój problem. Dobra. Dobra, <laughs> telefon mi wyświetlił, że ma mało baterii, więc zdjąłem go ze statywu i teraz robię wam takie, widzicie, takie ujęcia dynamiczne bardziej. Mamy jakąś akcję w naszym filmie. Podsumowując, w skali od jedna buteleczka oliwy z oliwek do dziesięciu, oczywiście buteleczka firmy Gallo, to bym tak dał, no, pięć buteleczek na dziesięć, takie mocne trzy, bo jest to coś, czym można się najeść, to jest na pewno sycące, całkiem dobre, aczkolwiek nie jest to coś, na co ma się po prostu ochotę, tak samo jak, nie wiem, chcesz sobie zjeść cheeseburgera w maku i specjalnie idziesz, żeby zjeść cheeseburgera, no to na to nie będziesz miał ochoty. Ale jak jesteś na przykład zmęczony i chcesz coś zjeść bardzo, no to to sałatka jak najbardziej możesz zjeść, jeżeli na przykład wolisz sałatę od hamburgerów, to wtedy w maku jak najbardziej dla ciebie. Tak jest. Zrobiłbym jeszcze taki, taką recenzję sałatki z K F C, tfu, z K F C, z K F C w sumie też, ale z Burger Kinga bym zrobił, bo tam w końcu no, pracuję w Burger Kingu. Tylko u mnie jest problem w Burger Kingu, że my nie sprzedajemy takich sałatek. My sprzedajemy tylko takie malutkie, pakowane yy, kolesławy i nie mamy tych sałatek no, takich. Może to i lepiej, bo no, jak widzicie nie są, nie są zbyt, nie powalają. Myślę, że u nas nie byłoby inaczej. Ale mogę znaleźć Burger Kinga, w którym sprzedają sałatki i kupić taką. Jeżeli chcecie, żebym zrobił kolejną recenzję, to... to mi napiszcie. No i co, ja sobie zjem dalej tą sałatkę.
E, cóż. Sałatka z McDonalda. Może być. Jeszcze tak by the way, to ostatnio na Glamrock T V monetyzację sobie zrobiłem i już pieniądze zarabiam grube, grubą mamonę koszę, więc proszę, abyście oglądali bez adblocka i koniecznie nie, nie pomijali reklam. Ponieważ jeżeli nie będziecie mi płacić oglądając reklamy, to ja nie będę mógł sobie kupić aparatu, który będzie lepiej nagrywał niż ten telefon. Bez pikseli, które pewnie cały czas teraz widzicie. Tak więc jest to szczytny cel. Oczywiście pracując w Burger Kingu z pewnością i tak zarobię więcej niż tutaj na YouTubie. Tak więc teoretycznie nie jest to tak bardzo potrzebne, bo mogę po prostu odłożyć sobie pieniądze z Burger Kinga i kupić ten aparat, żeby mieć lepszą jakość nagrań, ale... Ale nie pomijajcie reklam, dobrze? Po prostu.